Kontynuujemy naszą rozmowę z Bartłomiejem Nawratem już po drugiej stronie barykady, czyli po zakończeniu sportowej kariery. I od jak dawna dojrzewałeś, Bartek, do decyzji o tym, żeby powiedzieć pas, koniec?
Hmm, znaczy, hmm, pamiętam, że swojej żonie powiedziałem kiedyś, że do czterdziestki będę grał w piłkę. E, gdzieś tak też mówiłem i Piotrkowi, nie wiem czy prezesowi też, ale Piotrkowi na pewno, że do tej czterdziestki chcę, chcę grać. E, ten, jakby powiedzieć, ten termin upłynął w tamtym roku, e, ale miałem spotkanie i z prezesem, i z Piotrkiem, pytali się, czy chcę jeszcze grać. Ja powiedziałem, że jeszcze sezon nie ma problemu, mogę, e, mogę grać, ale takie um, myśli w głowie, że pomału będzie trzeba kończyć, to myślę od dwóch, trzech lat już tak w głowie miałem, że, no, że przyjdzie ten, ten czas, że będzie trzeba te buty powiesić, jak to się mówi, na kołku. E, więc tak to było gdzieś od dwóch, trzech lat już miałem to w głowie, że, że jest bliżej końca. O.
No i przez te dwa, trzy lata, o których wspomniałeś, statystyki o tym mówią, broniłeś coraz mniej, nie znaczy mało, ale miałem takie również nieodparte wrażenie, że z coraz lepszą jakością.
Uff.
Jak wino. Im starszy.
To <laughs> mogę przy, przytoczyć tutaj słowa na przykład Michała Marka, który zawsze po treningu wpisujemy e, zmęczenie, jak był intensywność treningu i zmęczenie. I, i Michał Marek zawsze przed meczem, jak zobaczył w tabelce, że ja miałem wysokie zmęczenie, to mówi, o, to Bartek będzie dobrze bronił, a no w tych, w tych ostatnich dwóch, trzech latach to zmęczenie z każdym treningiem było coraz wyższe, więc Michał Marek się śmiał, mówi, o spokojnie, możemy być spokojni, bo Bartek ma wysokie zmęczenie, więc będzie dobrze bronił. Może z tego to też wynikało, ale, ale faktycznie yy, gdzieś yy, może to wynikało też z tego, że już byłem jakby, można powiedzieć, trochę mentalnie po drugiej stronie, że już wiedziałem, że mm, sportowo już coś tam osiągnąłem w życiu. Wiedziałem, że już nie mogę, muszę się na nic spinać, bo, bo znam swoją wartość, jaką mam. Oczywiście był tam jakiś stres na boisku, bo stres, jeśli się go dobrze przetworzy na, na boisko, to jeszcze bardziej można grać, ale też wiedziałem, że tych, tych meczy już y, mam coraz mniej, żeby się zaprezentować. Może też z tego to wynikało, że chciałem w każdym meczu się jak najlepiej zaprezentować, chciałem jak najwięcej jeszcze wygrać przez te ostatnie miesiące, lata i może to też z tego wynikało, że te mecze udało mi się zagrać na, na wysokim poziomie.
Bartek, co jest najtrudniejsze dla futsalowego bramkarza? W mojej opinii to kwestia odporności psychicznej, bo golkiper futsalowy musi być non-stop pod prądem. Tu nie ma chwili na odpoczynek, jak w przypadku bramkarza futbolowego.
Na, na pewno, na pewno jest to jedna z takich cech, umiejętności, którą bramkarz musi umieć dobrze opanować, tak? Musi jakoś wyłączyć, wyłączyć się na to, co się dzieje z boku, na to, co słychać z trybun e, i być cały czas skoncentrowany w pozytywnym sensie, bo można tą koncentrację za bardzo przejść, za bardzo być skoncentrowanym i wtedy no, nic nie wychodzi. Trzeba umieć to wypośrodkować. E, mi się też to nie udawało do któregoś tam roku życia, jak tak mogę popatrzeć wstecz, to gdzieś dopiero nawet ten pierwszy sezon, który przyszedłem tutaj do Bielska, no też nie był w moim wykonaniu jakiś rewelacyjny. Też mi się wydaje, że e, prezes czy Piotrek, osoby, które mnie tutaj ściągały, też wydaje mi się, że nie były zadowolone z, jakby z mojego, e, z mojej dyspozycji. Ale potem myślę, że z, z roku na rok było, było coraz lepiej i myślę, gdzieś ten trzydzieści jeden, trzydzieści dwa lata, gdzie miałem, to już ta przyszła, jakby powiedzieć, taka stabilizacja formy i gdzieś od tego czasu gdzieś poniżej jakiejś tam granicy nie schodziłem i broniłem w miarę na dobrym poziomie, takim zada-, zadowalającym również dla siebie, bo zawsze, zawsze jak po meczach to pierwsze robiłem analiz-, analizę własnej gry, nie chłopaków, nie, nie, nie tym, co się działo na boisku, tylko siebie. I myślę, że to był tak trzydzieści jeden, trzydzieści dwa lata, to był taki, gdzie, gdzie już zacząłem tak grać na takim poziomie, gdzie już się tak za bardzo nie stresowałem. W, w każdy mecz starałem się wejść tak samo. I może dlatego te ostatnie lata były dla mnie takie, no, można powiedzieć, dobre i wyjątkowe.
Na krajowym podwórku jesteś człowiekiem spełnionym. Czy brakuje ci czegoś ekstra w Europie? Mam na myśli Ligę Mistrzów.
Mm. Myślę o, o Lidze Mistrzów, myślę, że jak tak patrząc już z pryzmatu trochę czasu, którego minęło, nawet w tym ro-, w tym sezonie, czy jak graliśmy w Barcelonie, fin-, nie Final Four, przepraszam, w Elite Round, to wydaje mi się na, na ten skład, który mieliśmy wtedy, kiedy mieliśmy teraz, jak byliśmy w Elite Round, to myślę, że w-, wycisnęliśmy maksa ze swoich umiejętności, ze swojego grania, więc myślę, że te dwa, <clears throat> przepraszam, te dwa turnieje, w których miałem możliwość <clears throat> grać, to nie mamy sobie nic do zarzucenia. Wiadomo, każdy chce awansować do fa-, Final, Final Four, wiadomo, ale myślę, tak już patrząc po czasie, że to były wyniki, które na pewno byśmy brali w ciemno przed wyjazdami na te, na te turnieje, także ja też jestem z tego bardzo zadowolony.
Na piękną klubową karierę nałożyła się równie piękna karta reprezentacyjna, że przywołam sto sześćdziesiąt jeden występów z orzełkiem na piersi, wliczając ten listopadowy z ubiegłego roku pożegnalny benefis w Opolu jeden do jednego ze Słowenią. Piękna historia.
No, myślę, że tak, no, osiemnaście lat z małymi przerwami, Ale jak tak patrzę, no to od dwa tysiące szóstego roku gdzieś tam te powołania były. Mówię, miałem tam małą przerwę, bodajże dwa albo trzy lata. Ale tak jak byłem powoływany, to byłem powołany trenerzy, no było, ostatnio starałem się zliczyć, ilu tych trenerów było. E, nie wiem, chyba z dziesięciu lub dwunastu, teraz już nie pamiętam, ale trochę, trochę ich było i gdzieś każdy trener, który od tego dwa tysiące szóstego roku był, to każdy z nich mnie widział w swojej, w swojej, że tak powiem, kadrze, w swoich jakby tam ustaleniach, taktyce i tak dalej, więc, więc z tego się bardzo cieszę, że przez osiemnaście lat mogłem reprezentować Polskę, nie tylko tutaj u nas na, na, na różnych halach, ale również za granicą. No jest to coś, może to jeszcze do mnie tak nie dochodzi, gdzieś to początka mojej, można powiedzieć w cudzysłowie, sportowej emerytury, ale gdy się tak czasami człowiek usiądzie, mówi, no to no mało jest ludzi, którzy mogli przez osiemnaście lat w tej reprezentacji grać. Praktycznie cała, cała moja przygoda z futsalem, gdzieś od dwa tysiące, sezon dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery to był mój pierwszy sezon, jakby powiedzieć, futsalu w Ekstraklasie, a w dwa tysiące szóstym roku już dostałem powołanie do reprezentacji tej seniorskiej, więc praktycznie cały ten okres, gdzie byłem na hali jako zawodnik, to byłem również powołany do reprezentacji Polski, więc na pewno przyjdzie taki czas w, moich, w moim życiu, że mm, no będę to cenił ogromnie. Teraz jeszcze to może do mnie nie dociera, ale, ale było to coś fajnego.
Najbardziej egzotyczna eskapada z biało-czerwonymi?
No to myślę do tej Brazylii. To też był taki... Hmm, trochę miałem szczęścia w tym, że tam pojechałem, gdyż to był dwa tysiące dwunasty rok i ten mecze były w lipcu, byliśmy w lipcu zaproszeni tam, a u nas liga się wtedy kończyła bodajże końcówka maja, więc my cały czerwiec nie trenowaliśmy. Miałem, nie będę opowiadał o całej sytuacji, ale, ale miałem gdzieś szwy na stopie, bo nadepnąłem na szkło. I jak byłem u lekarza, lekarz mi zakładał szwy, ja mówię, jak długo te szwy muszą być na, na nodze? On mówi, koło miesiąca. A ja mówię, ale doktorze, ja za, za tydzień muszę lecieć do Brazylii, bo mam trzy mecze z Brazylią. A on mówi, nie, nie ma takich szans. I wtedy pamiętam, e, Michał Słonina wtedy był kapitanem reprezentacji. On zadzwonił do trenera Bartoszka, wtedy był Vlastimil Bartoszek trenerem reprezentacji i powiedział, e, trenerze, e, dzwonię w, w sprawie, że chcemy, żeby Bartek razem z, tej, z nami do tej Brazylii leciał. E, mimo tego, iż ma kontuzję, e, ale chcemy, żeby z nami leciał, żeby był, bo mu się to należy. Także e, Michał, dzięki jeszcze raz za wsparcie w tej sytuacji, bo to dowiedziałem się to dopiero po latach, że takie coś było. Także Michał, dzięki wielkie.
No i zadzwonił do mnie trener Bartoszek i powiedział, że mam jechać do lekarza Mirka Dąbala. On wtedy przyjmował w Tarnowskich Górach, w Bytomiu, w szpitalu górniczym. I ja tam pojechałem i on to zobaczył i mówi, no Bartek, jak się nauczysz do piątku na tej nodze chodzić, to, to cię weźmiemy. No więc yy, starałem się jeszcze w środę, pamiętam, to było w, w niedzielę, w środę pamiętam, jeszcze sobie tam wydubałem kawałek szkła z tej nogi, bo lekarz nie do końca to wyczyścił. No i w piątek zajechałem do Mirka, przeszedłem się, Mirek mówi, dobra, to z nami polecisz. <laughs> Tak, tak, no ale też pojechałem na zgrupowanie, nie trenowałem w ogóle.
Skoro chodzisz, to lecisz.
E, gdzieś dopiero w, jak polecieliśmy do Brazylii, to wziąłem udział w takim treningu przedmeczowym. No i myślałem, że nie będę bronił, że będzie Maciek, bo Maciek Foltyn był wtedy drugim bramkarzem, że Maciek będzie bronił. A trener do mnie przyszedł przed meczem i powiedział, Bartek, jak się czujesz, chcesz, chcesz bronić? Ja mówię, że pewnie, że chcę bronić. No, spytali się doktora Mirka Dąbala, czy mogę, czy mogę z tym z szwami grać. On mówi, że nie powinno się nic stać, że będziemy to kontrolować i ten. No i zagrałem trzy mecze z Brazylią. <laughs> I, i po trzecim meczu dopiero mi Mirek też szwy ściągnął, także, także to było takie i egzotyczne, i trochę przeżycie. Na pewno, na pewno, no naj, dla mnie to taki, no, myślę, że każdy, kto gra w, czy w piłkę, czy w futsal, no chciałby w tej Brazylii grać. No ja miałem tą, tą przyjemność i grać tam aż trzy mecze, więc polecam każdemu, żeby tam lecieć, zagrać przy takiej publiczności, która dopinguje czterdzieści minut i jest ciężko, tak my teraz siedzimy półtora metra od siebie, to tam nawet jak mam dość donośny głos, ale osoba, która wtedy, nie wiem, czy Łukasz Żebrowski chyba był na ostatni, ostatnim zawodnikiem, to mieliśmy ciężko się skąd porozumieć, bo taka była wrzawa na trybunach.